Dzień dobry. Nokturn w malarstwie to scena nocna, często ukazana w plenerze, inaczej pejzaż nocny. Nokturn w pełni tego słowa pojawił się w romantyzmie na początku dziewiętnastego wieku. Malarze w tym okresie uwielbiali niedoświetlenie i noc, które utożsamiali z siedliskiem uczuć i nieznanego. Autorem oglądanego obrazu pod tytułem Il Tramonto, czyli Zmierzch, jest Caspar David Friedrich. Nocne obrazy wyszły także spod pędzla Van Gogha, między innymi słynna Gwiaździsta noc. Jeden z najpiękniejszych polskich nokturnów namalował Józef Pankiewicz. Jest to rynek Starego Miasta w Warszawie nocą. Do wykonania ćwiczenia plastycznego proponuję jako inspirację swoje obrazy nokturnowe. Oprócz tematu nokturnu można powiedzieć, że reprezentują również temat Veduta Capriccio. Potrzebne nam będą kartka czarna, granatowa, szara lub ciemnoniebieska, małe kawałki w jasnych kolorach, żółtym, białym, kremowym, ołówek, linijka, nożyczki, klej oraz pastele. Najlepsze do tego będą suche. Z jasnego papieru wycinamy malutkie kwadraciki i prostokąciki. To będą nasze rozświetlone okna. Naklejamy je na wybrane tło. Ponieważ ja wybrałam tło granatowe, zarys budynków mogę zrobić ołówkiem lub czarnym kolorem, kredką, węglem, pastelą. Teraz białą pastelą i żółtą rysuję po prostokącikach i trochę wokół. Rozcieram palcem. Pastelami w różnych kolorach uzupełniam barwę dachów, trochę ścian. To już w zasadzie jest skończony nokturn. Można powiedzieć budynki o zmierzchu i światła w oknach. Ale mam ochotę jeszcze coś zrobić. Może przyciemnię niebo, obym nie przesadziła. Rozcieram czarną pastelę, dodaję ozdoby budynkom, może jeszcze zarys innych budowli w tle. Do tego najlepszy jest węgiel oprawiony w drewno, tak jak ołówek, gdyż jest w miarę precyzyjny. Pozostało jeszcze utrwalić pastele. Można specjalną fiksatywą, ale najbardziej, najłatwiej i najtaniej jest użyć lakieru do włosów. Trochę przyciąć. Dziękuję za uwagę i życzę miłej pracy.